Cześć, witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w Clustertruck. Jak widzimy, kolejna mapa, czyli kolejny świat. Jest dość ciekawy, bo opiewa w lasery, wow. I leci taka muzyka yy, elektroniczna. Fajnie to wygląda. Ciekawe, czy lasery nas zbiją. No, na pewno nas zbiją. Jezu, to za jakieś... Woo, woo, woo. Dobra, lecimy. Brawo, to było proste. To było easy, okej. Lecimy, lecimy. Nie wiem, co to w ogóle robi. Ej, aha, to odlicza, kiedy się bramka zamknie. Boże, Boże. Go tam. Bramki się nie mogą zamykać przed nami. Leć, Adaś, leć. Przecież to było proste. Pff, naprawdę. Aha, no to jest całkiem przyjemne. O, <laughs> jednak nie, dobra. Trochę się upiekłem, ale nic. Ale nic to. Go, go, go! Coś mi się zdaje, że ten, ten, te levele będą proste. Przecież zobaczcie na to, przecież to nie ma nic trudnego, chyba że nagle... No i, i serio, easy, easy, easy mate. Wow, wow. Hi. Dobra, jednak to nie będzie takie easy. Wow. Dobra, trzeba gołować szybciej trochę, bo... No nie, naprawdę... Czemu nie wskakują te, te ciężarówki dobrze? Hi, ti, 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 ti. Jakie to jest ciężkie jednak. Kurde, jeden level był prosty, a drugi już trochę cięższy. No co, co jest nie tak? Dobra. No nie. Trzeba dobrze wcelować. Odstęp między dziurami. O nie, no na pewno nie tak. Na przykład, o, na przykład coś takiego. To jest bardzo dobre wcelowanie się, okej. Trzeba skorzystać, póki możemy. Go! Uff, dobra, pięknie. O, G, o ja jadyś. Okej, tu się tworzą takie szpary, trzeba... Takie szpary się tworzyły tam, widzicie? O, na przykład takie. Da, trzeba to się dobrze wcelować. O Jezus. Nie. Dobra. Okej, chyba wyłapałem, o co w tym chodzi. Jej. Easy! Teraz to easy. A wcześniej nie, nie, nie. Wow, wow, wow.
Boże, ja próbuję <laughs> przeżyć w ogóle, a ty jeszcze lasery obijać, Boże. Co to jest ciężko? Czemu to takie ciężkie? Okej, tak. I tak, tak, i tak, tak, i tak, tak, i tak, i tak. Boże. I tak. Brawo. Tak jest. Level cztery na siedem. Całą ma ocenę, naprawdę. Wow, wow. Okej, okej, okej. Będzie prosto. Znaczy nie będzie tru... O, la Boga. Papieża obrażają. Dobra. Mhm. Dokładnie o to mi chodziło w tamtym... Jej. Jej, jej, jej. Jej, jej, jej. O, ty fiutkowa, ty. Ciężarówka, ty. Ciężarówko. Dobra, dobra, teraz... Proszę mi się to nie wypieprzyć. O Boże, ale... Jestem połową furmana teraz. Nie to, że schudłem, ale... <laughs> Mnie trochę przerobiło. Okej, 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 okej. Ola! Dlaczego tak to się zrobiło? Mhm. Dobra, dobra, miło, miło, miło. Mm, trzeba skoczyć, brawo. Teraz przejdźmy na, na spokojnie. Bez zbędnych, kurde, przepychanek. Do prawdy? Na szczęście dobrze to wyskoczyłoby. Okej, go. Go tam, to nie jest takie ciężkie, jak się wydaje. Dobra, to już może być cięższe. O! To już było cięższe. Na szczęście... Okej, ogarniamy. No nie, dlaczego to tak, tak, taki timing, no? Jak to nie jest takie proste. Kurde, to nie można skakać akurat, no. Trzeba to jakoś przeczekać. Dobra, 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 dobra. Brawo! Zrobiliśmy dobrego dasha, o Boże. Hi, hi, hi. Prawie wyszło, dobra. Trzeba zrobić... Okej. O, a bo to podniesione było, ale to mnie wsiula zrobiło. Dobra. Boże, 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 Bęko. Ola, myślałem, że trafiłem. Ola Franka.
Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. Woo! Okej, tu nie... Au! Skończyłam! Nie wierzę w to! Što? Hmm, super. A, podbiło się na mnie! Mój trup zginął. Czyli mój trup nie może zginął, ale... A, myślałem, że zdążę. No nic, dobra. Damy radę. We're gonna make this shit. Okej, brawo, tu zostaniemy sobie, tu też. I tu jest tak dziwnie skok przez płot. Dobra. Hyc! Hyc i bach! Dziękuję bardzo. Dzień dobry. O Boże. O Boże. <laughs> O Boże! O Boże, to co jest? Co tu jest? Ja się pytam. No ale tam skręcił Fiutex. Fiuterał. Mm, takie dobre, przepraszam. Dobra, go, go, go. Okej, okej. Aj, aj, aj. Karamba. Trzeba do góry skakać. Wtedy jest większa... Yy, więcej czasu na trafienie, kurde, w co nieco. Boże. Coś się zgniotło. Serio? Za nami coś idzie? Też, też nie idzie. Ojej, dobra. Nieważne. Dobra. No, myślę, że się odbiję od niego. A się jednak nie odbiłem. Cóż za niefarcik, no. Kurdy. Nicht gut. Das ist nicht gut. Ta gra potrafi zdenerwować czasami, no, naprawdę. Dobra, jedziemy na spokojnie. Już jednak mniej spokojnie. Dobra, tam mamy... Kurde. Okej, jeszcze raz, jedziemy spokojnie. Nie, spokojniutko, okej. Tu nadal spokojnie, czy nie spokojnie? Dobra, to jeszcze spokojnie. Okej, tylko tam się trochę... A, brakło mi boosta! Jakaś laserowa impra, kurde, i bizie. Dobra, go, go, go. Aj, aj, aj. No to będzie trochę cięższe, naprawdę. No zauważyłem, że teraz tak wychodzi średnio jeden odcinek na ten. <laughs> Na świat. Mam nadzieję, że tak się utrzyma. Tendencja taka. Wow. Wow, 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 wow. A, żeż, kurde, to wszystko się rusza, ja nie wiem, czy jadę prosto, czy jadę krzywo, bo teoretycznie jadę prosto, a to jadę krzywo. Nie rozumiem. W ogóle, bo ja nie wiem, co tu się w ogóle rusza, czy to ziemia się rusza? Nie no, ziemia by się jakoś dziwnie rusza w ten sposób, to nie. Okej, okej. Okej. A, to bolało! To bolało moją duszyczkę. I tak już skołataną przez biedne... O Jezus, o Jezus. Iść. Easy Rider jestem normalnie. Wow, wow, wow. Nicht gut.
A, fucking, dobra, damy radę, damy radę, damy radę. Jednak nie damy radę. Kto powiedział, że nie damy radę? Nie damy radę. Dobra, go, go, go. Flying truck jump. Dobra, trzeba coś tu jeszcze zrobić, okej. Go, zwolnienie czasu. I jej, trafimy może tu. Fajnie, fajnie, że tu trafiłem. Boże, nie, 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 jednak. Ha! Nie wiem jakim cudem, ale mi się udało. Dobra, Medieval. O Jezu, Medieval. To co, co się zapowiada ciekawie. Teraz zobaczmy jeszcze abilities. Ile mam punkcików? dwadzieścia dwa tysiące. Eee, tu mam za dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, spróbujmy jeszcze raz mm, przejść jakąś prostą mapkę. Na przykład pierwszą mapkę ever. O, z takim zwolnieniem czasu i tak dalej, to przecież to będzie prościzna. No jasne. Prosto. Dawaj, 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 dawaj. No i dostaniemy, mam nadzieję, Style points. A, zróbmy do, do style pointsów, żebyście dostali idealnie idealnie dwadzieścia pięć tysięcy. Wtedy kupimy sobie Mini Rocketmana. Wow! Okej, okay, ile mamy style pointsów w sumie? dwadzieścia pięć. I oto mamy, dobra, abilities, rocket, jump i go. Zobaczymy, jak to wszystko teraz wygląda. Kampania, level piąty. Czym używam? Hot. Aha, bo to jest ulepszenie tego przycisku. O, dobra, ej, w sumie to jest spoko. Chociaż chyba wolałem tamto. <laughs> Chyba, kurde, wolałem tamto. Dobra, kochani, w tym odcinku w takim razie to było na tyle. Serdecznie dzięki za oglądanie. Zapraszam w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, strzałeczka.